Korzystamy z nich niemal codziennie. W domach, kamienicach, biurowcach pokonujemy dzięki nim różnice wysokości. Stanowią jeden z najbardziej istotnych elementów budynków, umożliwiając sprawną komunikację, a w razie potrzeby ewakuację. Schody, poprawnie zaprojektowane, są gwarantem wygody użytkowania i bezpieczeństwa. W pierwszym odcinku Design and Build poznacie podstawowe informacje o tym elemencie budowlanym. Ze względu na układ i kształt biegów możemy wyróżnić podstawowe typy schodów. Proste, łamane, zabiegowe, wachlarzowe. Schody, które najczęściej spotykamy w budynkach, mieszczą się w klatce schodowej. Zanim na nich się znajdziemy, musimy wejść na spocznik, w tym przypadku piętrowy, potem bieg i kolejny spocznik, który między piętrami, jak łatwo się domyślić, nazywamy spocznikiem międzypiętrowym. Na biegu schodów znajdują się stopnie, które składają się ze stopnicy i podstopnicy. Z boku biegu schodów możemy wskazać tak zwany policzek. Podstawowe parametry schodów to ilość stopni w danym biegu, wysokość oraz szerokość stopni. Poprawnie zaprojektowane schody gwarantują wygodne korzystanie z nich. Aby to zapewnić, konieczne jest stosowanie wzoru 2h plus s równe 60 do 65 cm. Oznacza to, że suma podwójnej wysokości stopnia i jego szerokości powinna zawierać się w zakresie od 60 do 65 cm włącznie. Maksymalne wysokości stopni schodów określone są w tak zwanych warunkach technicznych, które powinien znać każdy projektant. Nie należy również zapominać o spocznikach. Ich minimalne szerokości w budynkach mieszkalnych to 150 cm. Ważnym parametrem schodów jest również szerokość użytkowa biegu. W budynkach mieszkalnych minimalna szerokość takiego biegu to 120 cm. Szerokość użytkową schodów stałych mierzy się między wewnętrznymi krawędziami poręczy, a w przypadku balustrady jednostronnej między wykończoną powierzchnią ściany a wewnętrzną krawędzią poręczy tej balustrady.
Aby korzystanie ze schodów było bezpieczne dla wszystkich użytkowników, wyposażone są one oczywiście w balustrady. Ich minimalna wysokość to 110 cm. Wartość ta mierzona jest od krawędzi stopnia. W budynkach mieszkalnych balustrady powinny posiadać odległości między elementami wypełnienia maksymalnie 12 cm. Jak zapewne się domyślacie, wymaganie to wynika przede wszystkim z troski o najmłodszych użytkowników. W budynku, w którym przewiduje się zbiorowe przebywanie dzieci bez stałego nadzoru, balustrady powinny mieć rozwiązania uniemożliwiające wspinanie się na nie oraz zsuwanie się po poręczy. W budynkach wyposażonych w kondygnacje podziemne konieczne jest, aby zabezpieczyć użytkowników przed omyłkowym zejściem do nich w trakcie ewakuacji. Umożliwiają to barierki otwierane w jednym kierunku, na przykład taka, jaką w tej chwili widzicie. W budynkach mieszkalnych, aby zapewnić komfort dla mieszkańców, należy stosować rozwiązania zabezpieczające przed przenoszeniem się dźwięków uderzeniowych na konstrukcję budynków. Możemy to realizować za pomocą specjalistycznych przekładek z tworzyw sztucznych. Projektowanie schodów to obszerny temat, związany z wieloma wymaganiami związanymi m.in. z zakresem bezpieczeństwa pożarowego. W dzisiejszym materiale przedstawiłem podstawowe informacje dotyczące tego elementu budowlanego. W celu pogłębienia wiedzy na ten temat zachęcam do zapoznania się z warunkami technicznymi, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Link pozostawiam w opisie. Do zobaczenia w następnych odcinkach Design and Build.